Cześć, witam serdecznie wszystkich w kolejnym filmiku. Ten filmik powstał na prośbę kilku osób, a tak właściwie dwóch, no ale trzeba uszanować czyjąś prośbę, więc chciałem się z Wami podzielić taką krótką moją opinią na temat tych zegarków, które właśnie widzicie przed sobą. To są zegarki, można powiedzieć, moje ulubione i te, o których wspominałem we wcześniejszym filmiku. Zegarki, które bardzo lubię i które noszę praktycznie cały czas. Zacznę więc od strony lewej, od żółtego zegarka. Nie będę tutaj omawiał wszystkich funkcji, bo w każdym z tych zegarków funkcje są bardzo podobne, oprócz tego z kalkulatorem, więc może tylko ten kalkulator omówię, a resztę powiem Wam, co w tych zegarkach lubię. Żółty zegarek jest po prostu rewelacyjny, jeżeli jest lato i kiedy jeżdżę na wakacje. W lato dlatego jest fajny, ponieważ jest bardzo lekki, jest bardzo elastyczny, nie sprawia mi kłopotu, nie czuję go na ręce. Kiedy jestem nad morzem, to zawsze się z nim kąpię. Kiedy jestem w piachu, nigdy się nie brudzi, ten piach nigdzie się nie dostaje, nie rysuje tej szybki, ona jest w miarę taka odporna na porysowania. Nie mam z nim po prostu żadnego problemu i dlatego tak bardzo go lubię. Lubię go nosić zazwyczaj w lato i tak jak mówię, kiedy wyjeżdżam na wakacje, bo jest po prostu taki, jakby go na ręce nie było, a przy okazji ten żółty kolor powoduje, że ładnie i estetycznie wygląda na nadgarstku. I też często jak spotykam osoby, które widzą mnie pierwszy raz w tym zegarku, to mówią: o, jaki fajny zegarek, Casio, fajny, oldschoolowy. I podobnie jest z tym srebrnym. To jest taki zegarek do ciorania, że tak powiem brzydko, na co dzień. Oczywiście poza dniami, kiedy nie jestem w pracy, bo to jest mój zegarek do pracy, którego używam non-stop, nagminnie, a ten zegarek jest taki, że idę do sklepu, mam dzień wolny, noszę go i ogólnie do takiego po prostu użytkowania na co dzień. Nie dbam o to, czy on spadnie, czy się porysuje, czy się rozwali, czy uderzę nim. Po prostu to jest zegarek, który mi służy do normalnego noszenia na co dzień, bez zbędnej pielęgnacji o jego kondycję. To jest zegarek, który uwielbiam. Nie powiem, że kocham, no bo nie chcę mówić, że kocham jakieś rzeczy, ale uwielbiam ten zegarek. Tu już jest wymieniony pasek, ponieważ tak go noszę często, że pękła tutaj bransoleta paska i musiałem wymienić. Co jest najfajniejsze, że moja żona poszła do zegarmistrza i wprawił tu praktycznie identyczny pasek jak ten, który był oryginalny. Jest kształtem i miękkością tej samej jakości jak ten, który był oryginalny, tylko oryginalny ma tutaj wybite inne grawery z tyłu i poza tym nie różni się niczym innym. Jest to dokładnie ten sam kształt i ten sam wzór paska, który był tu w oryginale. Ten zegarek bardzo lubię, tak jak mówiłem, ze względu na sentyment. Taki zegarek przywiózł mi kiedyś tata właśnie z Niemiec, kiedy szedłem do pierwszej komunii, czy po pierwszej komunii, już nie pamiętam. W każdym razie to był pierwszy zegarek, który dostałem z Niemiec i dostałem go jakby W pełnej wersji, że tak powiem, był cały kompletny, bez żadnego urwanego paska, bez żadnej zarysowanej szybki, był nowiutki. Problem polegał na tym, że mój tata zawsze mówił, nie bierz do szkoły tego zegarka, miałem wtedy 7 lat czy 8, nie bierz do szkoły tego zegarka, bo ktoś ci ukradnie. No takie były kiedyś czasy, że wszystko co było z zagranicy, czy jakieś takie oryginalne, no to zawsze gdzieś tam ktoś miał na to oko i dybał na takie rzeczy. I pewnego dnia, kiedy jednak przekonałem mojego tatę, jako ośmiolatek musiałem mieć dużą siłę perswazji i dobre zdolności negocjacyjne, że mój tata się zgodził, albo wziąłem go po kryjemu, już nie pamiętam, wziąłem zegarek na WF i schowałem do mojego plecaka. Tornistra wtedy. No i kiedy wróciłem z lekcji WF-u, okazało się, że co? Że zegarka nie ma. No i oczywiście wielki dół, załamanie. No kiedyś jak było się dzieckiem za komuny, czy jak ktoś zbił szklankę, czy jak coś się zepsuło, to zaraz rodzice podnosili głos i mówili: ojeju, szklanki, gdzie ja kupię szklankę, zegarek, taki piękny zegarek, już takiego nie dostaniesz, bo już nie będziesz miał możliwości dostania takiego zegarka, a to był prezent z Niemiec. No i wiecie, i byłem smutny, bo ten zegarek niestety w tamten dzień utraciłem i naprawdę nie cieszyłem się nim długo, bo chyba po 2 tygodniach od momentu, kiedy go dostałem, no po prostu ktoś mi go ukradł. A było tak, że ludzie się nie przyznawali i zdarzyło mi się 2 razy, że ktoś z kręgu uczniów mi coś ukradł, no ale niestety nie miał odwagi, żeby się przyznać. Albo zbyt fajny, albo ktoś zbyt mało odważny. No i nieważne. Chciałem wam tylko powiedzieć o tym, że tu są takie fajne funkcyjki w tym zegarku. Oprócz tego, że używam go codziennie w pracy do liczenia, ponieważ mam taką pracę, że sobie często liczę rzeczy. Mam coś po prostu do ściągania, do przekładania i ten zegarek bardzo mi pomaga. Jest tu funkcja alarmu, która jest ustawiona u mnie na 15. Naciskając tutaj guzik, czekajcie, ten czwórka, wyłączacie alarm i włączacie, a tutaj na X-ie bodajże, czekajcie, o, włącza się taki symbol dzwoneczka i on wam przypomina o tym, że on co godzinę daje wam znać takim pikaniem, pip, pip, że zmieniła się godzina, że jest kolejna godzina pory dnia, ale ja tego nie lubię, bo ja nie lubię, jak mi ten zegarek cały czas przypomina, że kolejna godzina minęła, kolejna godzina minęła, więc mam tylko ustawione na 15, a to jest oznaka tego, że alarm jest włączony i o 15 pika, więc to jest fajna funkcja. Fajna jest też funkcja dual time'u, czyli tego podwójnego czasu. Mam ustawione dwa czasy, że jak sobie na przykład lecę gdzieś za granicę, to jest ten czas, że tak powiem, polski, a jak lecę sobie na przykład za granicę i jest zmiana czasu, czekajcie chwilę, żebym się nie pomylił, tu się ustawia kalkulator, ale o, i tu jest daytime, DT, i tu jest inny czas ustawiony na przykład i to jest bardzo wygodne, bo wystarczy, że tylko dwa razy kliknę i już nie muszę przestawiać całego zegarka, tylko godzina już jest ustawiona. To mi się bardzo w tym zegarku podoba. Kalkulator oczywiście sprawdza się, ja mam dosyć cienkie palce, więc mi się bardzo wygodnie operuje. Nawet nie trzeba za każdym razem idealnie trafiać ten guzik, one po prostu bardzo są czułe i bardzo fajnie reagują.
na naciskanie, więc ja jestem zadowolony z tego zegarka i już mam w planach kupić kolejny z podobnej serii, tylko zastanawiam się, czy po prostu kupić je po to, żeby leżały w szafce, czy kupić z pasji do tych zegarków, czy z jakiejś znowu ponownie z sentymentu, czy może nie kupować, nie wiem, zastanawiam się nad tym. Ten zegarek jest określony jako zegarek damski, ale mi się on tak podobał, że ja stwierdziłem, że on wygląda bardziej jak unisex i to jest zegarek, który i poleciłbym kobietom i mężczyznom, bo on na męskiej dłoni, zaraz wam pokażę, jak wygląda, tylko zapnę, pozwólcie. Na męskiej dłoni prezentuje się bardzo fajnie i wcale nie wygląda jak jakiś damski. Ma fajną podświetlaną tutaj taką tarczę i ma takie podstawowe funkcje jak data, stoper, też dual time chyba tu jest. Nie wiem, nie będę teraz pstrykał, w rękawiczkach jest mi niewygodnie. W każdym razie bardzo lubię ten zegarek i ostatnimi czasy bardzo spodobały mi się czarne zegarki, więc tak jak mówię, nie szukam na siłę jakiegoś pięknego i super drogiego zegarka, ale jak trafię i będzie to inna marka niż Casio, to może kupię. Te są zegarkami moimi ulubionymi, które noszę bardzo często, cały czas ich używam. A pozostałe dwa, które widzieliście we wcześniejszym filmiku, te, które mają podwójną tarczę cyfrową i elektroniczną, digital, tak? Cyfrowa i normalna, dobra, nieważne. To obydwa także używam i srebrny jak najbardziej mi pasuje. No i to chyba tyle. Nie będę przedłużał, bo 7 minut i 55 sekund to już za dużo. Dziękuję za oglądanie tego filmiku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia i do usłyszenia.